Niesforne żołędzie i marudny dębiak.
Słyszysz to, Kicku? Muzyka. Kicek. Kicek, to ty! O, jaka wspaniała melodia!
Dziękuję, Rosie. Sam ją wymyśliłem.
Jestem pod wrażeniem. Jaki piękny dzień!
Doskonały dzień do zabawy. Chodź, Rosie. Ui!
<laughs> Muszę się najpierw przebrać, łuptasku. <laughs> Okej, kochani, w co dziś się pobawimy? O!
Co jest z nimi nie tak?
Powiem ci, co jest nie tak. To wina dębiaka.
Dębiaka?
Dębiaka?
Był taki zrzędliwy. Powiedział, że brzmi jak kruk, kiedy próbowałem dołączyć do porannego śpiewu ptaków.
I nie chce oddać mi mojej piłki. Utknęła w jego gałęziach.
Kiedy przeczytałam mu specjalny dębiakowy wiersz, tylko ziewał.
A kiedy zapytałem go, czy mógłbym podrapać sobie plecki o jego korę, powiedział mi, żebym ocierał się o kogoś innego.
Czasami może być trochę marudny.
To nie jest trochę. On jest bardzo marudny. I kiedy mówię bardzo, mam na myśli bardzo.
Lepiej pójdźmy i dowiedzmy się, co jest grane, Kicku.
Rosie, czy ty to słyszysz?
O-o.
Hej, złaźcie! O, nie tutaj, o! Dlaczego one zawsze po mnie skaczą?
Ponieważ jesteś taki kickowy. <laughs> Chodź, zobaczymy, co u dębiaka.
Tylko mi tam nie rozrabiać, żołędzie.
Ty zaczynasz?
Witaj, dębiaku.
Witaj, Rosie. Cześć, Kicku.
Było trochę skarg.
Tylko nie te żołędzie.
Nie, nie na żołędzie. Na...
Ciebie.
O!
Wszyscy mówią, że byłeś bardzo zrzędliwy.
Nic na to nie poradzę. Te małe żołędzie hałasowały przez całą noc. Nie zmrużyłem oka. Jestem zmęczony.
To wszystko.
Wiem dokładnie, co masz na myśli. Kiedy Rosie jest zmęczona, robi się taka marudna.
Co? Słuchaj, dębiaku, teraz jest cicho. Może się zdrzemnij. A my pójdziemy poszukać żołędzi i zobaczymy, czy uda nam się je trochę uciszyć.
W porządeczku.
Żołędzie, żołędzie, chcę z wami porozmawiać.
One myślą, że się z nimi bawimy, Rosie.
Pobudka, dębiak. Nie musisz przepraszać. Co się stało, to się stało. Daj na zgodę.
Zgoda. Teraz, jeśli nie masz nic przeciwko, chciałbym trochę pospać.
Pospać? Ale ja się chcę bawić.
Ja chcę spać.
Rozumiem. Wolisz spać niż spędzić czas ze mną. Ha. Cóż, wiem, kiedy jestem niechciany. Żegnaj, dębiak. Na zawsze.
Czekajcie, chcę tylko porozmawiać.
Dobra, żołędzie, zatrzymać się już! Powiedziałem stop!
Nie złapiesz mnie!
Znowu to zrobili! Skoczyli na mnie!
To kto tam?
To ja! Proszę, czy mogę odzyskać moją piłkę? Proszę!
Ale ja tu próbuję spać.
A ja próbuję grać w piłkę. Wielkie dzięki!
O, proszę bardzo, Filip. O, potrzebuję tylko trochę snu. O.
Tylko nie na mój hamak! Przestańcie, chodźcie tu! Rosie!
Tu jesteście. Hej, przestańcie! Chodźcie tu! To nie zabawa. Muszę z wami porozmawiać. Co one teraz knują? Biegnę, Kicek! Kicek!
Rosie, chcesz się dołączyć?
Nie, nie chcę.
Wow!
Dzięki, Rosie.
Teraz mam do was małą prośbę. Chodzi o dębiaka. Nie, czekajcie! Stop! Wracajcie!
O, takich nigdy nie złapiemy.
Jak możemy sprawić, by te wredne żołędzie były cicho? Spójrz na nie. One naprawdę muszą się uspokoić.
O, jak miło.
O, przestań, Bruno. Potrzebuję trochę snu.
Spójrz, Kicek. Są takie ciche.
I spokojne.
To twoja melodia. Kicku, nie przestawaj grać. Mam pomysł. Niech za tobą pójdą, Kicku. <laughs> Okej, wy malutkie, wredniuteńkie żołędzie. Chcę was prosić o dużą przysługę dla pewnego dębowego drzewa.
O, no chodź. O, ej. Pom, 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 pom. Pom, pom, pom. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom.
O, podoba mi się to. Bardzo mi się podoba. Jaki piękny śpiew.
Miło cię znów zobaczyć uśmiechniętego, Dębiak.
A my mieliśmy małą pogawędkę, prawda, żołędzie?
Tak, Rosie.
Hej, moja piłka! Och, dzięki, Dębiak!
Podrap się o mnie, Bruno. <laughs>
O, dzięki.
Witaj, Olu. Czy mogę jeszcze raz usłyszeć twój wiersz?
Tak. O, piękne drzewo z ciebie, zazdrości każdy dąb. Co mówisz zawsze mądre jest. Kochamy mądrość twą. <laughs>
Dziękuję, Olu. Myślę, że już wiem, jak uciszyć te małe żołędzie. <laughs>
Zaśpiewaj im kołysankę.
Myślę, że też się zdrzemnę. Ach.
Kicek, co miałeś na myśli, mówiąc, że jestem marudna? Z całą pewnością nie jestem marudna, jak jestem zmęczona.
Chciałem tylko, żeby dębiak poczuł się lepiej.
O, w takim razie okej.
Hej, chciałabyś usłyszeć mój wiersz? Jest cały o tobie.
Tak, z przyjemnością.
<clears throat> Gdy widzę, jak moja Rosie się <laughs> śmieje, ze szczęścia buzia mi promienieje.
O, jak słodko.
Takich momentów nie ma jednak dużo, bo Rosie zazwyczaj jest straszną marudą.
<laughs> Bardzo śmieszne, Kicek.
<laughs>
<laughs> Nie jestem marudą.